Dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będę Wam nagrywać araukany bezogoniaste, ale pokażę Wam, jakie kurki są w tych reszty kurniczek, w kurniczkach innych. Więc tutaj są zielononóżki, araukany, leghorny i włoszki porcelanowe, a tutaj są perliczki, 35 perliczek, ale dzisiaj przejdziemy do araukan i Wam nagram araukany bezogoniaste. Pokażę araukaniki bezogoniaste, które są takie, mają takie puszki. Tutaj takie przybliżenie wam zrobię. Taki tutaj ma takie puszki, widzicie? O, takie puszki mają. Jest ich 22 i jedna glinszerka. O, zobaczcie, jakie puszki mają. Schodzą już sobie po dworze. Nagrywałam wam je, jak były malutkie i zobaczcie, jakie już są duże. Bardzo duże. Tak szybko minęło. Jest jedna glinszerka tutaj. A tutaj są takie właśnie puchacze. O. No, jeszcze wam je poprzybliżam. Mają takie tutaj kurniczek taki mają. O. Tutaj mają paszę. No i wodę. Zobaczcie, jakie są ładne takie już puszki mają. Już tak szybko minęło. Dopiero wam je nagrywałam, jak były malutkie, a teraz już są takie duże, że normalnie nie wiem, kiedy to minęło. O, tu są, jak widać, araukany bezogoniaste. Ta jest kurka bezogoniasta. Ta jest kurka bezogoniasta. Większość jest bezogoniastych. Właśnie są różne. Wiem, że tutaj jest przewaga kurek, bo i są dwa kogutki, a w tych mniejszych tutaj jeszcze nie widać. Jeszcze nie widać w tych mniejszych co kurka, co kogutek. Odpoczywają sobie już tacy jak dorosłe kurki normalnie. Takie duże puszki. I właśnie, no, o, idzie do mnie kurcia. O, cześć, cześć kurko. O.
No, to jest tu, no też wszystkie prawie bezogoniaste. Tutaj jest bezogoniasta kurka. Tutaj są i te malutkie kuropatwiane. O, tutaj puchacz. Puszki mają malutkie. O. No nie ma co przedłużać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.